Temperatury nocy spadają do minus 20 stopni Celsjusza. Zwróćmy szczególną uwagę na ludzi bezdomnych. 30 adwokatów i radców prawnych udziela wrocławianom bezpłatnych porad. Uniwersytet Wrocławski przygotowuje się do wyborów nowego rektora. Magda Furman, witam Państwa. Na Dolnym Śląsku, podobnie jak w całej Polsce, panują bardzo niskie temperatury. Trwa akcja Straży Miejskiej i Policji nakierowana na bezdomnych. W noclegowniach i schroniskach nadkomplety, ale wszyscy chętni zostaną przyjęci. Tym bardziej, że dziś w nocy spodziewany jest mróz do minus 21 stopni.
Pan Zbigniew od kilkunastu lat jest bezdomnym. Nocuje gdzie popadnie. W lecie w altankach na działkach, na dworcach, czasami w parkach. W zimie te miejsca zastępują klatki schodowe, piwnice i strychy. Jak mówi, mrozu się nie boi, bo wybiera takie miejsca, gdzie są kaloryfery lub ciepłe rury. W nocy z poniedziałku na wtorek trafił do schroniska Towarzystwa Brata Świętego Alberta. Był wymarznięty i wycieńczony.
Spałem na klatce pod kaloryferem i policja przyjechała. <laughs> No i pan jest bezdomny, tak. Gdzie pan chce? Do noclegowni? A ja mówię, niech ci odwieźcie mnie na Bogdajna.
Ostatnie dni są bardzo mroźne. Takich bezdomnych jak pan Zbigniew, nocujących teraz na klatkach czy działkach jest bardzo dużo. Z soboty na niedzielę Straż Miejska i policja znalazła 40 koczujących bezdomnych. Tylko 3 osoby zgodziły się na przewiezienie do noclegowni. Dobrowolnie takich osób zgłasza się zdecydowanie więcej.
Przychodzą osoby, które do tej pory gdzieś w prowizorycznych warunkach mieszkały, ale zdają sobie sprawę, że takich mrozów tam nie przetrzymają.
W schroniskach i noclegowniach są jeszcze wolne miejsca, mimo limitów.
W tym roku, w tych dniach, w placówkach we Wrocławiu można szacować, że jest ponad 800 osób już. Tak jak w ciągu innego sezonu możemy mówić o liczbie 400, 600.
We Wrocławiu i Dolnym Śląsku jak na razie nie ma ofiar mrozów.
Najważniejsze jest, żeby w okresie niskich temperatur zwracać szczególną uwagę na osoby takie w miejscach opuszczonych, osoby nietrzeźwe leżące na ulicy, ponieważ niejednokrotnie może to uratować, nasza reakcja może uratować im życie.
A temperatura w kolejnych dniach w regionie może spaść nawet do minus 20 stopni Celsjusza.
Po niedzielnej ewakuacji szpitala wojewódzkiego we Wrocławiu zatrzymano sprawcę fałszywego alarmu bombowego. Po przesłuchaniach policyjnych został oddany do dyspozycji prokuratorów.
27-letni mężczyzna, który został zatrzymany w związku z alarmem bombowym, który był powodem ewakuacji szpitala przy ulicy Kamieńskiego, w poniedziałek został przesłuchany przez policjantów na komisariacie Psie Pole. Przyznał się do winy. To on dzwonił z fałszywą informacją o podłożeniu bomby.
Mężczyzna ten nie potrafił określić, dlaczego tak zrobił, wytłumaczyć w sposób jakiś taki racjonalny. Wszystko wskazuje na to, że tutaj alkohol i głupota spowodowały, że w taki sposób właśnie się zachował.
We wtorek bombiarz trafił do prokuratury rejonowej przy Podwalu. Tam przesłuchiwali go śledczy. Jest oskarżony o fałszywy alarm bombowy oraz narażanie życia i zdrowia wielu ludzi. Za to grozi mu do 8 lat pozbawienia wolności. Dodatkowo sąd może obarczyć go kosztami akcji ratowniczej, co wynosi ponad 400 tysięcy złotych.
Dożywocie i 15 lat pozbawienia wolności takie wyroki usłyszeli zabójcy jubilera z ulicy Sokolniczej we Wrocławiu. Oskarżona o rozbój nastolatka pozostanie w poprawczaku do skończenia 18 lat.
To był zaplanowany napad. Nastolatka upiła jubilera, a potem sprowadziła kolegów, którzy go zabili i okradli. Chociaż wersje sprawców różniły się w trakcie siedmiomiesięcznego procesu, dziś przed sądem wszyscy twierdzili, że żałują.
Szczerze przepraszam i prosiłbym o 15 lat. Chciałbym przeprosić rodzinę i bliskich Andrzeja za to, że wyszłem stamtąd, za to, że mnie nie było, za to, że nie miałem wpływu na to, co się dzieje.
64-letni jubiler został zamordowany w swoim zakładzie przy ulicy Sokolniczej we Wrocławiu. Sprawcy ukradli prawie 2 kg srebrnej biżuterii, zegarki, telewizor i zapalniczki. Do zakładu dostali się dzięki pomocy nastoletniej prostytutki Aleksandry.
To, co się stało, się nie odstanie. Życia temu człowiekowi nie zwróci. A ja naprawdę szczerze żałuję. Przepraszam.
Dziś nie pomogły łzy i przeprosiny. Kary dożywocia i 15 lat pozbawienia wolności usłyszał Radosław H. i Krystian B. Aleksandra pozostanie w zakładzie poprawczym do momentu ukończenia 18 lat. Sędzia nie miał wątpliwości, że to właśnie oni zaplanowali i dokonali brutalnego morderstwa.
Dostali się do wnętrza pomieszczenia i w celu uzyskania informacji o ukrytym w pomieszczeniach złocie i innych kosztownościach skrępowali ręce i nogi Andrzejowi kablem elektrycznym, a następnie pobili, w następstwie czego doszło do jego śmierci.
Wyrok w sprawie morderstwa jubilera jest nieprawomocny.
We Wrocławiu mieszkańcy mogą korzystać z bezpłatnych porad prawnych. Już teraz udziela ich 30 prawników. Do adwokatów i radców wkrótce mają dołączyć radni miejscy. Wrocławianie będą mogli zgłaszać im swoje interwencje.
W każdą środę w 11 placówkach od początku roku działają wrocławskie biura porad obywatelskich, gdzie każdy mieszkaniec bezpłatnie może zasięgnąć porady prawnej.
Korzystając z tych porad, nie uzyskuje się adwokata, który będzie reprezentował w razie ewentualnej sprawy sądowej. Tutaj jest poradnictwo wstępne, ale ogólnodostępne we wszelkich sprawach, które można sobie wyobrazić i oczywiście gratisowe.
W przedsięwzięcie warte 250 tysięcy złotych zaangażowanych jest 30 prawników. Jednym z nich jest Jerzy Michala, który bezpłatnych porad udziela m.in. w Młodzieżowym Domu Kultury przy ulicy Zemskiej.
Porady najczęściej z zakresu prawa rodzinnego, prawa spadkowego. Zdarzają się również porady o charakterze porad karnych. Natomiast porady obywatelskie, czyli interwencje w sprawach indywidualnych, tę działką czy tą działką mieliby się zajmować radni miejscy Wrocławia.
Wykaz wszystkich placówek, w których mieszkańcy mogą uzyskać bezpłatne porady, dostępny jest na stronie Urzędu Miejskiego wroclaw.pl.
Piłkarski Śląsk Wrocław może nie otrzymać zgody na rozgrywanie meczów ligowych na Euroarenie, bo nowy stadion nie spełnia wymogów bezpieczeństwa PZPN. Nie ma wydzielonego dojścia na sektor gości. Przed pierwszym meczem poprawki będą, ale miasto słono za nie zapłaci.
Nowy stadion Śląska Wrocław nie jest gotowy na przyjęcie kibiców gości. Taką opinię wydał Wydział do Spraw Bezpieczeństwa PZPN i nakazał poprawki. Wrocław musi zmodernizować dojście do sektora gości, ale tylko na 7 ligowych kolejek. Przed Euro wszystkie udogodnienia będą musiały zniknąć.
My na stadionie mamy wydzielony taki obszar, natomiast na prośbę UEFA przed stadionem tego obszaru w sposób specjalny nie wydzielaliśmy, ponieważ na okres Mistrzostw Europy musielibyśmy zdemontować te urządzenia. Składamy jednak deklarację, że dostosujemy się do potrzeb PZPN-u i na każdy mecz taką wyizolowaną drogę dojścia oczywiście zorganizujemy.
Powrót na Oporowską Śląskowi nie grozi. 18 lutego Śląsk zagra z Ruchem, tydzień później z Legią. Bilety na oba mecze do sprzedaży trafią w środę.
PZPN-owi będzie też zależeć na tej sprawie, na której nam wszystkim zależy, aby rekord Ekstraklasy co do frekwencji na stadionie, 40 parę tysięcy osób, mógł być utrzymany.
Stadion we Wrocławiu przed Euro miał być testowany przez piłkarzy Śląska, tak chciała UEFA. Za poprawki na stadionie gmina zapłaci i to słono nawet 400 tysięcy złotych. Na organizację meczów bez kibiców gości PZPN zgodzić się nie chce.
Przeciwnicy ACTA na najbliższy piątek w godzinach od 17 do 20 planują kolejny protest. Instytucje organizujące ruch w mieście za naszym pośrednictwem ostrzegają kierowców o zachowanie w tym terminie szczególnej uwagi i cierpliwości w rejonie Hali Stulecia, Mostu Zwierzynieckiego, Placu i Mostu Grunwaldzkiego, a także w okolicach rynku.
25 stycznia we Wrocławiu blisko 7 tysięcy osób sprzeciwiało się podpisaniu przez polskie władze międzynarodowej umowy o obrocie towarami podrabianymi, zwaną w skrócie ACTA. Chodzi m.in. o piractwo internetowe, czyli rozpowszechnianie i czerpanie korzyści majątkowych z filmów, zdjęć i muzyki bez zgody autorów, a także kopiowanie oryginalnych produktów i znaków firmowych. Umowa nie wymaga zmiany polskiego prawa, zmienią się tylko sposoby współpracy międzynarodowej w przypadkach ścigania piractwa internetowego. Porozumienie podpisano w czwartek 26 stycznia w Tokio. Z tego powodu internauci chcą powtórzyć protest. 3 lutego o godzinie 17 spod hali stulecia około 8 tysięcy osób przejdzie przez Plac Grunwaldzki do rynku. Do godziny 20 mogą wystąpić problemy komunikacyjne. W Unii Europejskiej umowy ACTA nie podpisano w Estonii, Holandii, Niemczech i na Cyprze.
Priorytetem są wybory samorządowe w 2014 roku, ale najważniejsze zadanie na dziś to budowa struktur. Ruch Palikota ma nowego lidera w okręgu wrocławskim.
Wrocławski lider ruchu Palikota wybrany, ale na razie bez biurka i gabinetu. Z dotychczasowej siedziby tuż obok Platformy Obywatelskiej na wrocławskim rynku ruch Palikota ze względu na oszczędności musiał zrezygnować. Nowej siedziby jeszcze nie mają, za to plany na przyszłość sprecyzowane.
Cały czas to będą spotkania z ludźmi. W czwartek mam spotkanie tu we Wrocławiu z osobami, które są zainteresowane wstąpieniem do ruchu.
Henryk Stachel zapowiada, że ruch Palikota we Wrocławiu będzie aktywny.
Będziemy starali się, żeby było o nas głośniej niż do tej pory. Jutro będziemy protestować przeciwko ACTA.
W okręgu wrocławskim ruch Palikota liczy 160 członków. W 10 powiatach partia ma 7 klubów, 4 we Wrocławiu, Środzie Śląskiej, Oleśnicy i Wołowie.
Rozpoczął się wyścig do fotela rektora Uniwersytetu Wrocławskiego. W wyborach obecny rektor zmierzy się ze swoim poprzednikiem. Na razie innych kandydatów brak.
Sala Senacka Uniwersytetu Wrocławskiego, a w niej 19 portretów powojennych rektorów uczelni. W tym miejscu będzie portret obecnego rektora profesora Marka Bojarskiego. Warunek jest jeden, profesor musiałby przegrać wybory, a tego nie zamierza, będzie walczył o kolejną czteroletnią kadencję.
Nie pora chwalić się to, co zostało zaczęte i na jakim etapie jest, ale to, co społeczność Wrocławia wie doskonale, rozpoczęta budowa biotechnologii, chciałbym doprowadzić do jej ukończenia.
Te plany może pokrzyżować jedyny jak na razie kontrkandydat do fotela rektora, profesor Leszek Pacholski. Panowie doskonale się znają. 4 lata temu rektor Leszek Pacholski przegrał z profesorem Markiem Bojarskim. Co ciekawe, jeszcze niedawno profesor Pacholski publicznie mówił, że funkcja rektora go nie interesuje. Teraz zmienił zdanie.
Zirytowałem się informacjami o tym, że Nasz uniwersytet nie ma aspiracji do wiodącej roli w polskiej nauce i edukacji wyższej i że nie ma być uczelnią badawczą.
Zdaniem profesora Leszka Pacholskiego zmiany są w interesie uczelni. Bez nich uniwersytet będzie tracił najlepszych pracowników i przegra walkę o studentów.
Nie podejmuje się decyzji, uniwersytet dryfuje. Czeka nas demograficzne tsunami. Uczelnie prywatne będą zamykane, uczelnie publiczne też będą musiały się zmierzyć z tym problemem.
Nie wiem, na jakiej podstawie pan profesor Pacholski takie wnioski wyciąga. Ja mam zupełnie dane, które zaprzeczają jego tezie, ale proszę wybaczyć, że o szczegółach nie będę mówić, dlatego że jest terminarz, który wyznaczyła Komisja Wyborcza.
Wybory rektora Uniwersytetu Wrocławskiego odbędą się 14 marca.
A Politechnika Wrocławska wychodzi pracodawcom naprzeciw. Utworzono nowy kierunek – inżynieria systemów. Jego absolwenci będą mogli znaleźć pracę w firmach zgrupowanych we Wrocławskim Parku Technologicznym.
W lutym na Politechnice Wrocławskiej rusza nowy kierunek na studiach magisterskich. Inżynieria systemów to do tej pory studia niedostępne w Polsce. Na Politechnice powstały jako odpowiedź na prośby pracodawców. Inżynierowie systemów to specjaliści, którzy odpowiadają za projektowanie procesów od fazy laboratoryjnej przez techniczną aż do marketingu i wprowadzenia produktu do obrotu. Będą pracownikami naukowo-badawczymi. Obecnie takimi projektami zarządza kilka osób. Studenci nowego kierunku będą mogli wybierać trzy specjalności: systemy energetyczne, systemy sterowania, zarządzania wiedzą i logistyczne.
8 czerwca Czesi zagrają z Rosjanami na wrocławskim stadionie, ale zanim do tego dojdzie, kibice eksperci z tych krajów zorganizują we Wrocławiu mobilne ambasady.
Mobilne ambasady kibiców z Czech i Rosji pojawią się we Wrocławiu kilka dni przed pierwszym meczem mistrzostw rozgrywanym we Wrocławiu. Kibice eksperci pracujący w ambasadach będą służyć pomocą fanom piłki nożnej ze swojego kraju. Zadbają o to, aby każdy kibic goszczący we Wrocławiu dostał pełen pakiet informacji na temat zakwaterowania, wyżywienia, transportu i opieki medycznej. Pracownicy ambasad nie wiedzą jeszcze, ilu kibiców z ich krajów przyjedzie do Wrocławia. To, czego się obawiają, to przede wszystkim ceny noclegów. Dlatego jeszcze w marcu chcą spotkać się z przedstawicielami wrocławskich hoteli.
Na tę inwestycję Teatr Polski we Wrocławiu czekał od kilkudziesięciu lat. Ruszył właśnie remont sceny głównej przy ulicy Gabrieli Zapolskiej. Według planów pierwszy spektakl na nowych deskach zostanie wystawiony za rok.
Póki co ta tabliczka poszła w odstawkę, a obowiązuje taka, informując jednocześnie, że wieloletnie plany stały się faktem. Ruszył właśnie remont głównej sceny Teatru Polskiego we Wrocławiu.
Wrocławianom kojarzy się odbudowa Teatru Polskiego w 1994 roku po pożarze z modernizacją całej sceny. Otóż fantastycznie zadziałała wówczas żelazna kurtyna, która przed pożarem scenę uchroniła i spłonęła tylko ta część, w której jesteśmy w tej chwili, a więc foyer i widownia.
Na scenie zostanie wymienione dosłownie wszystko: podłoga, oświetlenie, nagłośnienie i wszystkie mechanizmy obsługujące dekoracje oraz kurtyny. Dyrektorowi teatru marzy się również remont widowni. Ten nie był wprawdzie zakładany w ramach remontu sceny, ale niewykluczone, że i to uda się wykonać. Pierwszy spektakl planowany jest na styczeń przyszłego roku.
6 stycznia 2013 roku chcemy zainaugurować tę scenę wystawieniem Dziadów w reżyserii Michała Zadary i to będzie realizacja pełnego tekstu Adama Mickiewicza. Myślę, że zmodernizowana scena, na której wystawia się Mickiewicza, to będzie niezła propozycja dla wszystkich nas tutaj we Wrocławiu i na Dolnym Śląsku.
Remont sceny ma kosztować ponad 22 miliony złotych. Ewentualny remont widowni kosztowałby około 1 700 000 złotych.
Po raz kolejny na Dolnym Śląsku pobito rekord szybkości i głupoty. Policjanci ścigali śmiałka uciekającego skradzionym samochodem.
To zdjęcia z pościgu kierowcy jadącego Audi, który zwrócił uwagę patrolu policyjnego zbyt szybką jazdą. Funkcjonariusze z drogówki usiłowali zatrzymać samochód. Kierowca nie reagował.
W pewnym momencie kierujący tym samochodem wjechał na krajową trójkę i tą drogą już uciekał dalej policjantom, wielokrotnie łamiąc przepisy ruchu drogowego, wyprzedzając pojazdy, które poruszały się po tej drodze to z lewej, to z prawej strony. Miejscami prędkość, którą poruszał się ten kierujący, to wynosiła blisko 200 km na godzinę.
Samochód w końcu udało się zatrzymać na skrzyżowaniu w Polkowicach. Kierował nim 32-letni mieszkaniec Poznania. Miał powód, by nie dać się zatrzymać policji.
Po sprawdzeniu w policyjnych bazach danych okazało się, że auto Audi zostało skradzione tej nocy na terenie Niemiec. Wartość tego samochodu to ponad 100 tysięcy złotych.
Mężczyzna usłyszał już zarzuty kradzieży i włamania do samochodu. Grozi mu do 10 lat więzienia.
Za chwilę Sport Game, a rano zapraszamy na 7 i 8. Do zobaczenia.